Róbmy co, róbmy co!
Udaremniona została akcja prowokacyjna środowiska Rasfarianów oraz innych bliżej nieokreślonych członków subkultury młodzieżowej. Z efektami tej zakończonej powodzeniem akcji M O I S B będziemy mogli się zapoznać już trzynastego grudnia o godzinie dziewiętnastej w Teatrze Polskim w Bielsku-Białej. Uprasza się wszystkich o obywatelską postawę i niezwłoczne stawienie się w budynku teatru o godzinie dziewiętnastej trzynastego grudnia. Porucznik Sawicki.
Chwytaj inicjator, on ci prawdę powie, chwytaj inicjator. Doprowadzi mnie do szczęścia i do szczęśliwych obowiązków. Chwytaj inicjator, on ci prawdę powie, chwytaj inicjator. On ci wskaże drogę, on ci wskaże drogę. Chcę naprawiać świat, ale nie wiem jak. Kto mi powie to, jak to robić mam? Chwytaj inicjator, on ci prawdę powie, chwytaj inicjator, on ci wskaże drogę.
Za każdym razem to trzeba zrobić tak, żeby było dobrze.
W wyniku zakrojonej na szeroką skalę czynności operacyjnych funkcjonariuszy połączonych służb Milicji Obywatelskiej i Służby Bezpieczeństwa udaremniona została akcja prowokacyjna wrogich czynników wywodzących się ze środowiska punków, rasfa, rastafarianów oraz innych bliżej nieokreślonych członków subkultury młodzieżowej. Z efektami tej zakończonej powodzeniem akcji M O I S B trzynastego grudnia.
Raz, raz, dwa, trzy. Raz, z raz.